Więcej, więcej, więcej!
Sukin syn, widzowie. Pachmy to. Wze, macie wzebana. Dobra, idziemy na telefony telefoniczne. Halo?
Halo.
No halo, słyszy mnie pan? Pan?
Tak.
Yy, no dzwonię w sprawie żelaznego krzyża.
Halo. Wie pan co, to, to żona, ale do sklepu wyszła przytom, proszę, albo ona dzwoni, bo to numer się wyświetlił do pana i ona odzwoni, dobra?
No.
Bo do sklepu wyszła na chwilkę.
To za ile mogę gdzieś tak zadzwonić?
Ona odzwoni, bo numer się wyświetlił, to, to jak wróci, to ja powiem, żeby odzwoniła do pana, dobra?
A, nie, a zna pan jakieś tam szczegóły tego krzyża?
Nie, bo to, to żona, wie, wie pan, ale myślę, dziesięć piętnaście minut i będzie.
To o której gdzieś zadzwonić godzinie?
E, za, za, za e, pół godziny.
Jest dwudziesta pięćdziesiąt. Normalnie?
Tak, za pół godziny.
Dobra, ja zapisuję sobie ten numer yy, i wpisuję sobie krzyżowiec i będę dzwonił za pół godziny.
Dobra, okej, dzięki.
Dobra, dzięki. No, widzicie, widzowie? Zawsze jest ktoś i nie odbiera. Dobra, zadzwonię po krzyż. Oj. Dali. Pizza przyszła bez składu.
Tak,
No ja w sprawie tego krzyża. Wrócił mąż?
E, to znaczy ja wróciłam, bo dzwonił pan, e, rozmawiałam z mężem, a to jest...
A. A. A, no właśnie. No, no, no. Chcia, właśnie chciałem z właścicielem porozmawiać.
To ja.
Aha, no. Przepraszam, no właśnie dzwoniłem tak gdzieś z godzinkę temu.
Mhm.
No i słucham pani, no tam chodzi o ten żelazny krzyż, on tam jest na OLX-ie wystawiony.
Tak, jest wystawiona na liście. No tak jak napisałam, no, podczas prac remontowych na osiedlu, gdzie były prowadzone prace związane z tymi opaskami odwadniającymi, po prostu go znalazłam.
No. Mhm.
Tam była wysypywana ziemia, piach i tak dalej, więc <laughs> podniosłam i mam.
A. No to powiem tak, ja jestem zainteresowany wstępnie, tylko tak, tylko tak jak, tylko tak jak mówię, yy, właśnie jak, o, po pierwsze, jak pani właśnie go wyceniła na taką kwotę, chciałbym się dowiedzieć, nie?
Mhm.
Że akurat pię...
Znaczy wie pan, to ja tak, ja tak strzeliłam, bo takie kwoty były podawane na różnych innych aukcjach, więc dlatego zaznaczyłam do negocjacji, tak? <laughs> Ale to nie jest kwota oczywiście, no, którego, którą muszę za niego dostać.
No. Dlatego się pytam, czy to jest ostateczna cena, czy możemy coś ponegocjować?
Nie. Jasne, że możemy negocjować. Ja po prostu patrzyłam na inne aukcje, jak te krzyże były sprzedawane. I po prostu tak pisałam, ale dlatego jest zaznaczone do negocjacji, bo tak jak, no, tak jak panu powiedziałam, to nie jest ostateczna kwota.
A. No to na ile możemy się tak umówić mniej więcej?
A jakie pana propozycje?
No co, pani wystawia za pięćset, to ja bym, no nie wiem, za z tego połowa, dwie i pół, dwa, dwieście pięćdziesiąt.
A ja bym powiedziała dwieście siedemdziesiąt, prawie się spotkaliśmy.
A ja bym powiedział yy, sto złotych i nie zgłaszam sprawy na policję.
Ale może pan zgłaszać sprawę na policję, naprawdę. I ja panu powiem, że jeżeli będzie mnie pan w ten sposób straszył, to ja powiem tysiąc złotych.
No nie, no po prostu uczciwa, jestem kolekcjonerem. Yy, sto złotych, tam wiadomo, że jakieś tam swastyki i tak dalej są nielegalne w Polsce, to właśnie stówka i tam yy, nie, nie zgłaszam.
Nie ma takiej opcji. Proszę zgłaszać na policję, a jeżeli pan chce, to dwieście siedemdziesiąt złotych i proszę go zabierać.
No to dobra, ostateczna moja propozycja sto pięćdziesiąt złotych, o.
Nie ma takiej opcji, dwieście siedemdziesiąt. Zeszliśmy z pięciuset.
No to dobra, no to niech już będzie te dwieście i nie zgłaszam sprawy do prokuratury.
Nie. Proszę, niech pan zgłasza. Powiedziałam dwieście, ewentualnie pięćdziesiąt, czyli tam tyle, ile pan mówił na początku.
No ale wie, wie pani, że, ale wie pani, że, wie pani, że takie symbole jak tam jest na krzyżu są karane, nie?
Ale wie pan, że ja napisałam, że krzyż znalazłam i nie jestem w żaden sposób fanatyczką tego typu wyznań.
Ale ni, nic, ale nie, tu pani, ale nic pani, nic pani tak, nic pani, nic, nic pani, a o, widzę, że pani przekrzykuje, bo pani się boi.
Ale, ale jeżeli pan chce kupić ten krzyż, to będzie, to będzie pan...
Zaraz pani się pani rozłączy.
Ja się nie boję, jeżeli chcę tylko dojść do słowa.
Zaraz, zaraz pewnie, zaraz, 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 zaraz pewnie, zaraz pewnie pani, zaraz, zaraz pewnie ze strachu pani się rozłączy, ale pani napisała tylko tyle.
Jeżeli pan chce kupić ode mnie ten krzyż i w tej, w tej chwili...
Krzyż znaleziony w pobliżu wykopków związanych z opaską o widniejącym budynku, a nic nie ma napisane o kolekcji i tak dalej. Widać tylko tam swastykę hitlerowską. Yy, dlatego to jest nielegalne w Polsce, dlatego proponuję dwieście złotych.
Wie pan co? Jeżeli pan chce to, jeżeli pan chce to kupić, to znaczy, że będzie pan to również współwinny kolekcjonowaniu takich symboli.
A, grozi mi pani?
Proszę?
Grozi mi pani?
Nie, ja odpowiadam panu tak jak pan. No dzwoni pan po to do mnie, żeby mnie denerwować wieczorem.
Nie, no bo, nie, no.
Jeżeli pan chce go kupić, proszę bardzo, dwieście pięćdziesiąt złotych, może pan przyjechać i może pan go zabierać.
No to ja, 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 no to pani, ja kulturalnie proszę, po prostu dwieście złotych nie ma problemu, a nagle pani jakieś problemy wymyśla.
Ale nie, bo pan powiedział dwieście pięćdziesiąt złotych, ja powiedziałam pięćset, ja się teraz godzę na te dwieście pięćdziesiąt złotych i mówię też bardzo kulturalnie póki co.
No to może być dwieście pięćdziesiąt, ale kurde więcej nie dam, no kurde.
Może być dwieście pięćdziesiąt, tak jak powiedziałam. I niech pan zabiera to w cholerę, bo ja też nie chcę mieć swastyk w domu.
No. Sami, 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 sama pani wie, że ja jako kolekcjoner takie rzeczy mogę mieć, a pani jako laik nie, mo- nie za bardzo to może mieć.
Ale ja nie wiem, czy pan jest kolekcjonerem i mnie to naprawdę nie interesuje. Jeżeli ma pan ochotę, zapraszam. Proszę go ode mnie odebrać, zapłacić. Będzie pan zadowolony, ja też będę zadowolona. Jeżeli pan nie chce go kupować, no to nie i trudno.
Dla mnie właśnie uczciwie było tam dwieście, te dwieście pięćdziesiąt maksymalnie, nie?
Powiedziałam, na dwieście pięćdziesiąt się zgadzam, zapraszam po krzyż.
No ale dobra, dwie, a dwie stówki nie da rady, tak ostatecznie?
Nie da rady, ustaliliśmy dwieście pięćdziesiąt i to jest ostatecznie.
Kurde. Naprawdę, to jest dobrej jakości, ale kurde.
Naprawdę, no ja, jak pan chce, ja pana nie zmuszę do zakupu. E, ustaliliśmy dwieście pięćdziesiąt, więc albo się tego trzymamy, albo nie.
Mm. Dobra, a co powie pani tak już naprawdę ostatecznie? Yy, te dwieście czterdzieści z, z wysyłką, nie?
dwieście pięćdziesiąt i zapraszam.
Mm, dobra, yy, niech stracę. To ja yy, biorę dwieście czterdzieści, dwieście pięćdziesiąt, wybieram i, i podam pani paczkomat es em esem, niech pani wyśle.
Okej. Okay. Nie, wyślę panu przesyłką za pobraniem.
No.
Albo pan po to przyjedzie.
No dobra, no mi to obojętnie, może być za pobraniem.
No dobrze, zastanowię się, jak to panu wysłać. A skąd pan w ogóle jest?
Mikierzewo.
Mhm, dobrze, to proszę mi wysłać adres, jeżeli nie będę miała innych ofert kupna tego krzyża, to w przyszłym tygodniu panu wyślę.
Ale nie, teraz się dogadaliśmy, ja całą rozmowę nagrywałem, niech pani teraz...
Ale, ale wie pan co...
Ja niech, pa, niech pani teraz...
<laughs> Ale wie pan co, ale ja naprawdę...
Niech, niech, pani ter, niech pani teraz nie mówi, że pani teraz się zastanowi dopiero, bo ja całą rozmowę nagrywałem, jest umowa słowna, coś takiego w polskim prawie i się dogadaliśmy i tyle. A teraz pani nagle mówi, że się pani zastanowi.
Drogi panie, jest odbiór coś takiego, jak jest odbiór osobisty i jeżeli e, ma pan...
Dobrze, przyjadę osobiście, przyjadę osobiście, mówię to głośno, wyraźnie, cały czas rozmowa jest nagrywana.
Mhm. Proszę, niech pan przyjeżdża osobiście.
Dobrze. Także ustaliliśmy kwotę dwieście pięćdziesiąt złotych o godzinie, o, o godzinie dwudziestej, o godzinie, o godzinie dwudziestej pierwszej czterdzieści, dwudziestego drugiego lipca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku.
Mhm. Tak, i niech pan przyjeżdża osobiście i na to się zgadzam.
Rozmowa jest wciąż nagrywana.
No.
Pani nagle się zaczęła śmiać z nerwów. No kurczę, no to trzeba albo się dogadywać.
Z jakich nerwów, ale czy pan ma, czy z panem wszystko jest w porządku?
No bo kurde, pani dogadali...
Dzwoni pan, dzwoni pan do mnie o tej porze, ustaliliśmy kwotę, powiedziałam, niech pan po to przyjedzie, jestem w trakcie kolacji, teraz pan mi mówi jakieś nagrania, straszy mnie pan prokuraturę.
Nie. No do... O! I co? A, dobra, i teraz, i teraz, i teraz, i teraz pani przed sądem powie, dogadaliśmy się na kwotę dwieście pięćdziesiąt złotych, ale ja jadam kolację, to się nie liczy. No kurde, pani jest poważna.
Nie, ale my się dogadaliśmy i ja powiedziałam, zapraszam po odbiór i koniec tematu.
Ja. No właśnie.
Nie ma czego rozwijać, niech pan przyjeżdża i tyle.
To, to... No tak, ale to po co pani mówi, że ja się dopiero zastanowię i tak dalej. Mamy ustaloną kwotę dwieście pięćdziesiąt...
Powiedziałam o wysyłce, powiedziałam, jest odbiór osobisty.
Ja pierdzielę, no nie, to jest przesada, że wie pani, dogadaliśmy na konkretną kwotę, ja płacę, wymagam, pani zaczyna się bronić tym, że pani je kolację. A co mnie to obchodzi, czy pani je kolację, czy pani teraz...
Czy pan jest normalny? Ja się nie bronię. Mówię, żeby pan przyjeżdżał i zabierał ten cholerny krzyż i jest odbiór tylko i wyłącznie osobisty, bez możliwości wysyłki. Więc zapraszam i proszę skończyć tą histeryczną z pana strony rozmowę.
No, dobrze. Ja mam nagraną całe dziesięć minut rozmowy, jak coś.
Nie, świetnie, niech pan sobie nagrywa tą rozmowę. Kiedy pan przyjedzie po krzyż?
Yy, Najlepiej by było w poniedziałek, po weekendzie teraz.
Proszę bardzo, zapraszam w poniedziałek po weekendzie.
S- S M S-em, S M S-em mi pani wyśle ten adres, a ja rozmowę jeszcze...
Podam panu, pan wszystko nagrywa. To jest ulica, ulica Narbutta osiemdziesiąt trzy.
Ja nie mam! Ja jeszcze, jeszcze ten, ja jeszcze na, nagrywałem rozmowę z pani mężem wcześniej.
To dobrze, że pan nagrywał. Narbutta osiemdziesiąt trzy, Warszawa, zapraszam.
Eee, Słyszy, ja pani nagrywałem tego i kurde, zobaczymy, czy pani się wywiąże z umowy słownej, prawniczej.
Zapraszam.
No.
Narbutta osiemdziesiąt trzy po raz trzeci Warszawa. Do zobaczenia w poniedziałek.
Do zobaczenia. Ja pierdolę. Ja pierdolę, pojebana akcja. Co ona odpierdala, mi tu spamuje tym, kurde. A przesadzi, przesadziła, widzowie, naprawdę, już lekko przesadziła. No jest. Bo on leci w ciula z tymi telefonami, jesteś nieprzygotowany do telefonu, brak ci pomysłu, a jak ci widzowie powiedziałem, fajny po prostu ty zrobisz. Robię, znaczy chcę robić, tylko najpierw...
Tak, słucham. Halo.
Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Dzwonię w sprawie monety dziesięć złotych Piłsudzki.
Wie pan co, nie ma męża w domu, bo poszedł gdzieś na imprezę.
I ja... Ten poszedł do sklepu, ten...
No.
No, wie pani co, bo przed chwilą też dzwoniłem po monetę. I odebrał, i odebrał jakiś chłop, mówi, że żona, żony nie ma w domu, poszedł do sklepu. Teraz pani mówi, że, żon, że mąż poszedł y, też coś tam y, chlać, nie? No kurde, nie wiem, czy to są prawdziwe ogłoszenia, czy o co tu chodzi.
Ale nie wiem, pan, ale do mojego męża nikt nie dzwoni.
Nie, ale wcześniej dzwoniłem do kogoś, to ona poszła do sklepu, teraz pani mówi, że pani mąż poszedł pić.
A, nie, nie, nie.
No, wie pani, o co chodzi.
Wiem, zbieg okoliczności, sobota.
Ja pierdzielę. A pani nie zna coś, nie ma o tej mone- monecie coś tego?
A co bym, co by chciał pan usłyszeć?
Normalnie. Co, na dziesięć złotych Piłsudzki wybity, nie?
No.
No i tyle, no.
Wie pan.
Ona z mosiądzu jest, czy z brązu, czy kamień reaktywny?
Srebro.
Normalnie?
Mhm.
Dlatego ja mówię, ja bym wolał to ustalić, yy, pani by wysłała, czy pani mąż yy, w kopercie na paczkomat, dogadujemy się, przelew banknotowy, elektroniczny i tyle.
Mhm. Rozumiem.
No.
Wie pan co, no co ja mogę powiedzieć? No może jakbym się dodzwoniła do niego, a jak coś to, no to ja przekażę, dobra, albo umówimy się jutro rano.
No. A on na imprezie jest, on, a gdzie on na imprezie jest?
Że ja dam znać.
Bo może, bo jak, jak jakaś normalna impreza, ja bym do niej przedzwonił. Czy to jest jakaś bardziej tam zakrapiana?
Zakrapiana z kolegami z pracy.
Ja pierdolę, no to jak alkoholik, to, to wie pani.
Nie, nie jest alkoholik, nie.
No.
Dobra, no co ja mogę panu powiedzieć? A, a skąd pan jest?
Ja? Ja nie słyszę, nie słyszę, co pani mówi.
Skąd pan jest? W jakiej miejscowości?
A miejscowość?
No.
O, kurczę. No kawałek mam, co nie ukrywam. Nie wiem, czy by się opłacało właśnie wysyłać, czy odbiór, czy, od, czy odbiór osobisty.
No właśnie, no to...
No ale jestem z Bończy.
Mhm. Dobra, no jedynie co panu mogę y, pomóc, no to zadzwonię rano i dopytam, jaka tam sytuacja z tą monetą i odezwę się.
Dobra. Zapiszę sobie pani, zapiszę sobie pani mój numer, żeby pani wiedziała, o co chodzi.
No. Dobra. Dobra. O Piłsudskiego monetę. Dobra, wiem o co chodzi, o tą dziesiątkę.
Zapiszę pani na przykład, nie, moneciarz.
Okej.
No.
Dobra, niech będzie moneciarz.
No, może być moneciarz, może być pen, penes.
Do...
Bo tam jak coś to mam...
Dobra, dobra, nie ma sprawy.
Jak wpisz sobie pani nawet w internecie penes, to pani zobaczy, jestem kolekcjonerem oficjalnie, także nie ma problemu, że nie jestem jakimś oszustem.
Dobra, dobra, nie ma sprawy.
No, to wpisuję.
Dobra, dam znać.
P...
Dobra, nie.
Dobra.
Na razie.
On, a o, o której on tam gdzieś wytrzeźwieje, pani mąż?
Nie wiem, no nie wiem, ale jak coś, to ja się dowiem cokolwiek i postaram się do, oddzwonić jak najszybciej.
Dobra.
Dobra, na razie.
A jak on ma, jak na imię ma mąż? Jeszcze sobie zapiszę?
Mariusz?
To ja sobie zapiszę Mariusz, yy, mi, yy, Moneta i be, jak pani nie zadzwoni, to ja i tak będę dzwonił, nie?
Dobra, nie ma sprawy, nie ma sprawy, dobra.
Dobra, a pani, pani sama dzisiaj w domu?
Tak.
To ja bym przyjechał może tą monetę obejrzeć. <laughs>
No, dobra.
Dobra, żarty mnie się trzymają, bo wie pani.
No trzeba coś pożartować, bo życie jest jakie jest.
No, no to dobra, trzymaj się tam.
No na razie, dzięki.
No, hej. No, niestety widzowie. Takie macie widzowie pomysły, że ja sam pomysły wymyślam.